Znam tą trasę całkiem przyzwoicie, no i będę się starał wykorzystać tą znajomość trasy i coraz lepszą znajomość samochodu. Znaczy to jakby nie ja jedyny tą trasę znam, bo znają ją. Cieszy mnie pierwszy dzień, kiedy odcinki są długie i możemy się naprawdę na nich troszkę napocić. Ja myślę, że wezmę sobie może trochę więcej picia na zapas, <laughs> żeby uzupełniać braki.